U pacjentki będziemy wykonywać dwa zabiegi, czyli znów terapia łączona. Pierwszy zabieg Biosculpture, Pluryal, czyli to jest taki preparat, który dodaje objętości w miejscach, gdzie są już jakieś początkowe ubytki lub są w ogóle ubytki tkanki. Będziemy chcieli zliftować okolice środkowej części twarzy. Drugim zabiegiem będzie preparat Pluryal Densify, który podamy kaniulką w takiej, w takiej terapii wzmacniającej dolną część twarzy. I tu pacjentka traci tkankę tłuszczową, więc chcemy ją uzupełnić. I zawsze konsultujemy pacjenta lub jeżeli rysujemy na siedząco, dlatego że w pozycji leżącej już pewnych rzeczy i widać oczywiście przez to, że tutaj podamy preparat, nieco spłycimy fałd nosowo-wargowy. Preparat ma jeden przecinek jeden mililitra. Większość lekarzy jest przyzwyczajonych do pracy preparatami, które mają jeden mililitr i zero przecinek jeden mililitra zostało, więc ja zawsze, jeżeli e, troszkę preparatu mi zostaje, staram się podać w takie miejsca, które podejrzewam, że będą albo się e, jakby z wiekiem pogarszały, albo wynikają z nadmiernej mimiki. U pacjentki mocna jest bruzda czy fałd nosowo-wargowy i preparat podamy, żeby go spłycić. Klasycznie, tak jak podajemy wypełniacz. Wiadomo, że tu przy okolicy skrzydełka nosa podajemy preparat dosyć głęboko ze względu na anatomię. I tutaj u pacjentki akurat lewa i prawa strona są symetryczne, więc wykonujemy bardzo podobnie zabieg, ale jeżeli są asymetrie, to musimy dostosować jakby podawanie preparatu do, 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 do anatomii twarzy, do wyglądu twarzy.
Jesteśmy po pierwszej części zabiegu. Wykonaliśmy u pacjentki zabieg Pluryal Biosculpture w celu dodania objętości i niewielkiego liftingu środkowego piętra środkowej części twarzy. Teraz w celu poprawy gęstości, jędrności skóry, to jest takie działanie z jednej strony lecznicze, z drugiej stro-, strony działanie profilaktyczne. Podamy preparat z jednego wkłucia, podamy preparat po, oczywiście po obu stronach, wachlarzowo, żeby wzmocnić tą okolicę. I pacjentka po zabiegu może wrócić do czynności normalnych. Jedynym zaleceniem tak naprawdę jest picie wody, unik-, no, dodatkowo unikanie słońca. Nie masujemy tego, ale przede wszystkim, e, staramy się pić troszeczkę więcej wody, ze względu na to, że preparaty zawierają kwas hialuronowy, mannitol i, e, polinukleotydy. Zabieg wykonujemy za pomocą kaniuli dwadzieścia pięć G. Robimy nakłucie i to jest dla pacjenta najgorsza jakby część zabiegu. I podajemy wachlarzowo na całą dol-, na całą dolną część, dolne piętro twarzy. Jeżeli pacjentka ma, czy pacjent ma blizny potrądzikowe, jednocześnie uwalniamy te blizenki i też jest to doskonały produkt w przypadku leczenia blizn potrądzikowych. I tak samo metodą wachlarzową staramy się równomiernie ten produkt umieścić.
Wzmacniamy też okolicę przyuszną. U wielu pacjentek ta okolica zanika, powoduje to, że zaczyna opadać ta część twarzy, więc też staramy się wzmocnić tutaj okolicę przyuszną.